Iwano! Sorry.
Płytko nie było?
Nie.
Brat twój tam jest.
Co tam?
Kotłuje.
Co?
Nie, je, a ona albo kopę robi, albo sika.
<laughs> Ale gdzieś pod mowę.
Co masz do jedzenia? To tylko o jedzenie się pyta.
Kto tak mówi?
Popek cały czas całą drogę je. Ty, proszę ognisko zrobić, co?
Baśków jak nie
Kurwa, już głodny, ja od rana nic nie jadłem.
Ja też jestem głodny. Ja też jestem głodny.
Od rana nic nie jadłem, całą noc nic nie jadłem, ty no.
Kąpał. Ja to bym się do wody wpierdolił w chęci.
Chujowa jest.
Może by gdzieś głęboko było, nie?
No jakieś takie miejsce trzeba wyszukać, żeby było troszkę głębie, głębsze. Co? Słyszę, słyszę.
Krzyśka.
Bardzo.
Jak to się nazywa?
A na chuj by tu!
Zajebiście, nie?
Człowieku, tego nie rozerwiesz, jak to już złapie, to już trzyma.
Kurwa!
No.
My zaraz głośniej zaklapy. Przyjemnie, co łysy?
Bardzo.
Co?
No, zajebiście.
Dawaj teraz selfie sobie zrobimy, ty! Wujo. Wszyscy. Nie?
I co wy selfie, wy kurwa dobre selfie.
Selfie! Ja robię, ja robię, ja robię.
Na telefon i tak się zrobi, do góry się podniesie na wiośle i pyk.
Wszyscy razem. No. <laughs> Taki?
No nie mamy taśmy.
Ale chłopak nie jest
Uj tam.
Ja zawsze się wyświetliło, okej?
Okej.
Ej, łysy ty chuj. Weź nas trochę podciągnij, nas nie widać.
Jesteśmy.
Może obróć się. Ty, będzie wszystkich widać. Obróć ten telefon.
Kurwa, już piwa będzie chował, no.
Ja nie będę chował piwa, kurwa.
Go ciągnij.
Weźcie, pomóżcie.
No zaraz.
Nie trzymaj go w poprzek pod prąd, bo go ciągnie.
No, weź go, to spróbuj go odwróć.
Prądem go.
Odwrócimy go, poczekaj.
No właśnie, tak.
Nie, bo tak to zaraz nam wszystko to odpłynie. Dawaj go do góry. Weźcie, pomóżcie, kurwunia.
No już.
Ty no wyjebaliśmy się przez ten korzeń jebany.
No i... A co, nie było go widać?
Było go widać.
Było, ale Bierz go tutaj.
Tylko Baśka mówi.
Dawajcie na to płyciznę.
Słyszycie?
Nie, wy, wywrócimy go, kurwa.
Klapek mi zginął. O Jezu i kapoki las.
Klapek ci zginął?
Dawaj go kurwa do góry kołami.
No zaraz czekaj, pomożemy im może.
Głęboko.
Ja pierdolę, ale pełny kajak wody. Ty musisz go na płyciznę wziąć, tak jak on mówi. To.
Bliżej brzegu.
Co ty chcesz zrobić, kurwa, bo ty pchasz w drugą, ja w drugą. Dobra, to dawaj go w tamtą stronę.
Za darmo.
Ale fajne miejsce żeście znaleźli.
No, jara się ładnie.
Fajniejsze było, ale
To taka Robinsona.
Tak, prawdziwy Robinson, no.
fajniejsze było, ale już nie było
Bardzo mi się podoba.
Ja już na powierzchni byłam.
Widzicie.
To Darek jakbyś kurwa w rowie wysiadł, to by było dobrze.
Adam zatonął.
Tak.
Tak.
Kurwa, za to.
You know?
No.
Nie.
Wywrócili się na środku. Co?
A jak oni to zrobili?
W środku kołek siedział gdzieś tam.
Jeszcze
Tak bokiem
Załapali się na ten.
no to wasze nogi, a na ta.
stanęli.
Na nogi.
Co? O Jezu!
Rekiny. A to głęboko do pasa było.
Proszę dla śmiech.
Parkingowy parkuje.
Dobra, będzie.
Będzie!
Polakier,
Wysiadka!
Będzie, będzie.
Polakier mnie porysują.
Wysiadka!
Dziękujemy.
Proszę.
A w rozliczeniu będzie, nie wiem co, ale
pięć złotych to na razie.
Tylko.
pięć złotych.
Tylko.
No będzie piwko, dobra.
Ale się.
pięć złotych wzięłam, a tylko no co ty? Za pięć złotych były dwa.
Dobra. Tak. Nic kurwa Sławek nie myśli.
Nie ma pizdu?
No dobra,
Nie ma kurwa se kurwa.
Urwałeś popek dla mnie?
No nie wiem, takie tylko śrupudzie takie znalazłem.
Zrób ten, na dwa.
No dobra, to może zrobić, ale to...
Ale miejsce się znaleźli rewelacyjne.
Daj, daj to zrobię, daj tego.
Wielki plus dla was.
Noża, noża.
Widzę chyba Adama.
<laughs> I jak ci zrobię?
Zrobię ten ja, e, noża wziąć Krzysiek i wyszło sobie tak. Coś sobie zrobi.
Dobra.
Ja tego mam kija.
Dla mnie
Bylibyśmy wcześniej, ale musieliśmy Adama ratować.
Chciałeś konia zwalić.
Aj!
<laughs>
On zwierząt nie bije.
Musisz mówić tak głośno.
I to, i to im się stało.
Dwa, kurwa.
Wyjebali się.
Na środku Liwca się wywrócili.
Ale płynął?
Znaczy nie mogli wyleć tego, bo tam po pas było.
Mordeczko, to bym ci buzi dał teraz.
O Jezu, ja bym nie utopił, niemożliwe.
Mam tu w kajaku tam. Nie. Nie ma kiju, kurwa. Nie ma kiju.
No nie ma, kurwa.
Dobra. Wola boska.
Karkówkę masz pewnie?
Tak.
Tak, kusy? O, się tylko.
Kurwa, nie zrobiłeś dla nas. Wiedziałeś, że będziemy płynąć.
No wiedziałem, no.
Zobacz, to były podwójna, ty, ty.
Zrobisz mi?
Ty no. Zobacz, jeśli to jest dobry kij, o ten.
Daj, daj go, daj go.
Ten jest dobry.
Daj go.
Chcesz łysy?
Łysy to sobie pójdzie.
Nie, ja mam karkówkę, ja sobie położę tam na tego.
To nie. Dajcie mi tylko kurwa jak to zrobić.
Nie, noża potrzebuję.
Nie, Popek, ten ci się nie nadaje. Wywal.
Krzysiek!
On się nie nadaje, bo on jest za suchy.
Nie ma go.
On jest za suchy, on się spali cały.
Ty, nic noża nie ma, ale lipa.
A poszedł gdzieś już z Krzysiem.
Ale najpierw to ja muszę wejść do wody.
Sam jest?
On, on rwie kije. Ej, u was opływa coś. Bo kajak macie dziurawy.
Żaba?
Nie, kajak macie dziurawy.
Dobra, damy radę.
A to oni już wybudować?
To wszystko, co zarobiłeś za tydzień, Kamil, całe twoje jest...
Ja już przepuściłem.
Dobra, nagrywam.
Przepuściłeś, to dobrze.
No.
Ja to, ja to zrobię, jak się kij, kij zwolni.
<laughs>
To teraz mnie się nie chce iść do robaki.
Wiesz, Karol, ja mam wolnego kija, jak chcesz to.
Ja wiem, że ty masz wolnego kija. Ten twój kij już dostał taki wycisk.
Ty mu dałeś?
Darek mi codziennie z rana dał.
Ale dobrze ja.
O, płyną nasi te, zguby nasze.
Dajesz? Palisz horsa?
Chyba specjalnie powoli płynęli, żeby ognisko nie rozpalić.
Witamy nowonarodzonych!
Gdzie nabijać?
Masz, kochanie.
Piotrek mi miał zrobić kija.
Ty to daj mi jednego.
Daj mi noża.
Jak mi upieczecie kiełbasę, to wam dam, zrob, dam wam kija.
No nie chcesz kija?
Nie, no mam kija już.
Ty sobie zrobisz kija.
To masz, Darku, proszę.
Dzięki bardzo.
<laughs> Dobra, kładę kijeczek.
Mam kija, Karol.
Ja zgubiłem koszulkę, dalej nie
Czekaj, co ty masz?
Uwaga, uwaga.
Wyjebaliśmy się w kajaku.
No wiem, a jak wy
Poczekaj, kurwa, chcę
Kurwa,
Uważajcie.
sterować.
był kij, kurwa, taki Zeus, wiesz.
Kurwa! No parkują też, no.
No.
I nas na bok wzięło, jak nie pierdoli jeden z drugim, no kurwa, patrzę.
To jest zielona.
Jak nie pierdolnie!
Ja to zostanę Czarek nie.
Taka jest twoja.
Nie, moja nie.
Kurwa, jaja moje.
Przekroił kiełbasę prawie całą.
Kurwa, wszystko pływało. Plecak w wodzie, Adama mój.
Puścił.
A telefony?
Telefony w mojej głowie.
Ja jak zjadłeś, to swoich potrzebne.
Dobrze, telefony uratowane.
Dobra.
Najlepsze kije w moim życiu, kurwa. Takie długie, proste.
Ale jakie ten?
Kije w moim życiu.
Ty, jak bambus.
Gdzie masz kija?
Kto mi zrobi kija?
Dobra, powiedz to wprost.
Ej, ja tu jakiś śledzę, to ja.
Kto mi zrobi loda?
Jakie mam ładne dwie paróweczki.
No zajebiste.
<laughs> Myśliwska. Z Biedronki.
Myśliwska. To dobra.
Też masz Biedronki. O kurwa.
Z Biedronki je robiłeś?
Mało.
No.
Kurwa, i doją Biedronkę, bo mleko jest. Ja nie wiem.
Wszystko, nawet cukier robię z Biedronki.
Oni są uniwersalni ci ludzie.
Nawet cukier, olej.
O!
Łeee!
Aneta!
Śliskie.
Jedną kiełbasę mniej mam.
Wiedziałam, że jej się dostanę.
Ty też masz kiełbasę z Biedronki?
Ja mam od Zygmunta.
No, kurwa,
Aha.
I tu się nawet wysiadać tego wszystkiego nie. Cała dupa mokra. Woda w kajaku.
Coś ty, Lalek, teraz jakiś taki cichy i chyba głodny musisz być strasznie, nie?
Kurwa, jestem tak głodny, że ja pierdolę, bym ojebał osła z kopytami. Krzysztof jeszcze z głodu się nikt nie zestał.
Daj mnie noża, gdzie ty?
Tak, a wiesz, że jak człowiek głodny to zły?
Gdzie nóż?
Nie wiem.
Ja mówiłem, że dobrze dopłyniemy później.
Nagrywasz?
Coś ty.
O. Bo i tak się pić chce, że
Woda w Liwcu jest, aż w nadmiarze.
Ja mam browara.
Ale słuchaj.
Co chce nóż?
Wszystko kurwa pływało, żeby oszukali.
Jak daj?
A to na co?
Gęta zmokła.
Ty też masz z Biedronki?
Co, gętu?
Kiełbasę?
Nie.
Jak to zrobili, ty kurwa
Ja mam z Carrefoura.
A, Carrefoura.
Biedronki?
Ale masz ale masz kurwa petardę.
Zobacz, mleko z niej robią, światło robią, nie?
Woda, masz uważaj, bo spada.
A to ta nogę uraziłem, bo tak
A kurwa. Hello.
Co to? Ponton?
Ja wiosłuję do tyłu, ty trzymaj.
Może worek pieniędzy, ty.
Kurwa, nie chcę iść. Trzymaj! Trzymaj!
Ale chcę też bomby.
Na jedenastej nie ma już pierwszych piw.
No co to zrobi?
Ja pierdolę.
Oznaczenie pierwszego kilometra.
Tak!
To ja.
Do pierwszej przystani już nie będzie co pić.
Sklep podpłynął.
Weź wagonami się.
Aj kurwa, zamiast
Zaraz
Nie to, że odepchnąłem, tylko nie będziemy się...
Tam Tam fej.
Piąteczka.
Dobre nawet to było, ale to...
Ściąga, się ściąga, co ty się boisz?
Ada, uważaj!
Pijemy, kurwa, pijemy! Chcesz króla? Królewskie! Jest zajebiste!
Wierzymy ci.
Ja to myślałem, że pojedzie do domu.
Teraz już? No. To będzie czekał cały dzień?
To nie wiem, czy świat.
Kajaki należąco.
Masz coś do jedzenia?
Oddaj im plecak.
Czy ja mam coś do jedzenia?
Plecak oddaj łysy.
A.
Plecak dobra. I tam się ty. Dzięki.
Trzymasz?
No.
No i zobacz, co zrobili, kurwa.
Kurwa, łysy ty chuj.
No zdarza się.
Teraz żeby się z tym, z tym zwolnieniem.
Nie wiem.
Adam mówi, że ma jakiś inny plan. O, <laughs> jak ale fajnie.
Tak zajebiście tam było?
Tak.
Tak wąziutko!
O, to drzewo fajne.
Tu chyba jest jeszcze jeden zjazd.
Aha.
Ładuję. Jej!
No wiem, wiem.
O, tu takie czarne widziałem w płocie. To, ale duże kurka mają.
Nie widzę przez okulary.
To widziałem takie wielkie. Ole tu płocie chodzi. To jak wielkie. Ole duże, do łokcia takie śmigają. O tutaj, ale by tu wędkę siedział. No tu jaka miejscowa. No fajna, ale miejscowa. Dobry, dobry.
Jakie te pluski.
Co?